Patryk, krótka ocena tego dzisiejszego spotkania ogólnie w wykonaniu całej drużyny, jak i indywidualnie.
Dobre. No można powiedzieć, że zdeklasowaliśmy trochę rywali, bo wygraliśmy bardzo wysoko. No i pokazaliśmy, że jesteśmy silni. No i w końcu można powiedzieć, że druga linia zaskoczyła i było widać to. Efekt taki jest tego, że właśnie wysoko wygraliśmy. Swoje biegi, no źle nie było, mogło być lepiej. Wydaje mi się, szkoda, że tylko trzy razy pokazałem się na torze, bo wydawało mi się, że dzisiaj byłoby jeszcze lepiej.
Przed zawodami spodziewałeś się, że ta, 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 ta wygrana będzie aż tak wysoka?
No nie, tor był na pewno trochę inaczej przygotowany niż ostatnio, jednak nam pasowało bardzo dobrze ze startu i mówię, a dzisiaj tylko jazda była, można powiedzieć, do środka toru, gdzie wszystkim naszym zawodnikom to pasowało, no i było widać, że, że okazaliśmy się lepszą drużyną.
W tym momencie wydaje się, że kwestia awansu Falubazu jest już yy, można powiedzieć, pewna i Falubaz już może czekać teraz na rywala w półfinale.
Teoretycznie tak, jednak Rzeszów ostatnio dobrze się zaprezentował na naszym torze, jednak jestem tego zdania, że powinniśmy utrzymać mimo przegranego meczu u siebie, jednak w to wątpię, że tak będzie. Powinniśmy utrzymać jednak ten punkt bonusowy i wejść spokojnie do dalszej fazy play-off.
Dzięki.